Uskrzydlania. Witam Cię ja, czyli Alina Kaźmierczak. Ostatnio w naszym słowniku pojawił się nowy zwrot. Zrobić komuś dzień. Co oznacza takie wyrażenie? Oczywiście jeszcze w słowniku języka polskiego tego wyrażenia nie znajdziemy, ponieważ ono dopiero się kształtuje, ale oznacza nie więcej, nie mniej niż to, że sprawiam komuś radość, wprowadzam kogoś w dobry nastrój i powoduję, że jego dzień staje się lepszy. Czyli jeśli ja robię komuś dzień, to znaczy, że jakaś rzecz, którą zrobiłam, spowodowało to wydarzenie, że po prostu druga osoba czuje się szczęśliwa. Jak można komuś zrobić dzień? To są jakieś drobne rzeczy. To jest czasami komentarz na Facebooku, czasami telefon, czasami drobny gest, czasami jakieś wydarzenie lub jakaś rzecz, którą obdarowuję daną osobę. Ta osoba się cieszy, uśmiecha i mówi: kurczę, ale ty mi dzisiaj zrobiłeś, zrobiłaś dzień. Mistrzynią w tym jest moja przyjaciółka Kasia, która po prostu potrafi zadzwonić w najmniej oczekiwanym momencie i ona mówi: słuchaj, chciałam ci właśnie powiedzieć, że cię lubię, że cię kocham, że jesteś wspaniała, że doceniam to, co robisz. I za każdym razem taki telefon, który nie ma żadnej przyczyny, który nie jest spowodowany jakąś intencją taką, którą moglibyśmy posądzić o jakąś korzyść. Ona po prostu dzwoni bezinteresownie, żeby powiedzieć coś miłego. I wiecie co? I to jest fantastyczne, że my możemy zrobić innym dzień. Czyli możemy ich tak zaskoczyć, możemy taką fajną energię przekazać, która spowoduje, że ta druga osoba poczuje się lepiej. To jest tak jak z tym przykładem, kiedy był Dzień Fajnych Ludzi, kiedy wystarczyło wysłać es em es a i powiedzieć: słuchaj, życzę ci wszystkiego najlepszego, ponieważ jesteś fajny, a dziś jest Dzień Fajnych Ludzi. To tak samo możemy zrobić właściwie w każdym momencie.
Każdym naszym gestem. Ja pamiętam kiedyś na takim trzydniowym szkoleniu, kiedy pracowaliśmy pierwszego dnia bardzo długo w parach, to zadałam zadanie, że słuchaj, następnego dnia rano zrób tej osobie, z którą pracowałeś uprzednio, zrób jakąś niespodziankę. Wiecie co? I ludzie się prześcigali. I to była jakaś, nie wiem, brzoskwinia z wyciętą buźką. To była świeża kawa przyniesiona do łóżka. To było podanie wody. To było jakiś liścik miły, cukiereczek podłożony gdzieś tam. I nagle okazywało się, że to szczęście jest namacalne, jest realne i można komuś zrobić dzień całkowicie bezkosztowo albo małym kosztem, albo właśnie jakimś dobrym słowem. Więc nie bójmy się robić dnia innym. I być może zrób to dzisiaj. Zrób jakiś mały gest w stosunku do swojego znajomego, rodziny. Coś, co zrobi mu dzień. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.